Witajcie na moim kanale. Nadszedł ten moment, kiedy bierzemy się za schody podwieszane. Najwyższy czas je skończyć. Jak dobrze wiecie, kosztują mnie tylko 570 zł sama konstrukcja i teraz muszę skończyć je, żeby były bezpieczne. Dlatego ja biorę się do działania, a wy sobie oglądajcie. Na początku, co będziemy robić? Niestety muszę pomalować tą konstrukcję jeszcze raz, ale tylko od tej strony, ponieważ ta strona będzie do wglądu. Pozmieniało się niestety u nas w ostatnim czasie i nie będzie to zabudowane całe. Dlatego muszę dopracować te wszystkie rzeczy, bo to było wzięte pianką, po to, że jak będą się uginać, żeby nie pękało. No ale niestety będziemy musieli to troszeczkę uzupełnić, poprawić tutaj na środku. Dlatego będę chciał to za chwilę zrobić i pomalować tą konstrukcję. To jest plan na dzisiaj. Jak ładnie farba wyschnie, bo jest około 34 stopni na dworze, więc to może być chwila, moment, to bierzemy się za montaż schodów. Aha, bo miałem malować, tak? Powiedziałem Wam, że pierwsze co zrobię, to będę malował. No niestety jak pomaluję w tym momencie, to robota moja się skończy. Dlatego pomaluję sobie przed zamontowaniem ostatniego elementu, czyli desek. I wtedy pomaluję i zostawię, niech wyschnie. Więc ile dzisiaj zrobię, tyle dzisiaj zrobię. Zobaczymy. Jest tu strasznie gorąco, na dworze 35 stopni. Widzicie pewnie, że po mnie się leje. Po prostu jest masakra. Już dostałem ze 4 SMS-y, że będzie jakaś burza, że będzie urwanie chmury, więc może tak być. Chodźcie, zobaczcie, jakie mam deski. Właśnie się do nich dokopałem, nie było łatwo, a zaraz Wam opowiem historię tych desek. Bierzemy się pomału za montaż. To sobie ładnie schnie. Zrobimy na razie jeden na przymiarkę. Jeżeli będzie fajnie to wyglądało, no to wtedy trzeba wszystkie poobrabiać dzisiaj gipsem. Pomalować, niech wyschnie. Jak to w miarę szybko wyschnie, bo dzisiaj jest naprawdę 35 stopni, więc nie wiem, ile w domu jest, ale z 28 na pewno będzie. Zwłaszcza, że są drzwi otwarte i to ciepło bucha. Więc powinno wyschnąć w miarę szybko, więc dzisiaj byśmy coś zrobili. Chodźcie, zobaczcie, o czym ja mówię.
Trzeba tylko je wytrzeć, bo są ukurzone, a kolor naprawdę jest przepiękny. To, co jest fajne w tym, że ona nie jest równa. Ona jest gładka, sam ją tutaj czyściłem. A historia tych desek jest taka, że po prostu dorwałem je na OLX-ie jakiś czas temu z myślą zrobienia siedzenia. No mówię, tyłek tu się postawi, takie w miarę fajne, takie fikuśne. Zrobi się jedną podpórkę, drugą, trzecią, no i będą takie 2,5 metrowe jakieś tam ławki. No ale tych desek mam około, nie wiem ile, 30, które kupiłem tam, mówię, nie wiem, w tamtym roku chyba za 200 zł. Pomalowałem, wyszlifowałem, bo ona trochę była taka brzydka. I mi leży, leży tyle czasu, więc żona mówi tak, po co będziesz kombinował? Zrób sobie z tych desek, one naprawdę są bardzo ładne. Przede wszystkim nie są proste, wszystko pod linijkę, tylko one mają te takie fajne, fajne te wycięcia, fajne tu od sęków takie. Zaraz umyjemy ją i przyłożymy, zobaczymy, jak wygląda. Po wszystkim będzie zalakierowane, więc nie będzie problemu po tym chodzić, ale muszę ją wytrzeć, żeby nabrała tego smaku jak kiedyś. Zobaczcie, jaki ona ma kolor. I to, co jest zabawne, że to jest pomalowane farbą, która jest bez lakieru. Więc jak dostanie lakieru ta deska, to ona powinna się zrobić piękna, świecąca. Bo dla tych, co nie wiedzą, to jest po prostu sosna. Więc ona nie jest jakoś tam kosmicznie twarda. Więc jak będzie ktoś po tym skakał w obcasach, to może uszkodzić. A jak się złapie lakierem, no to zawsze ona będzie bardziej odporna na coś takiego. Delikatnie, żeby nie poniszczyć, nie podrapać, nie uszkodzić. I przede wszystkim nie ma sensu wcierać tego kurzu w nią, tylko tak przetrzeć, bo ona jest ukurzona. A znowu nie chcę jej myć karczerem, bo mógłbym ją umyć, no ale zanim by wyschła, bo by się opiła wody, to mogłoby zejść. A tak to, no to już jest gotowe. Jest kwestia tylko dociąć na wymiar i przyłożyć.
No, chcesz ten nożyk?
Mam. Teraz sprawdzimy, co to jest warte.
Też jestem ciekawa.
Do drewna, do metalu, do kamienia, do korka, klinkeru, PCV, glazury, betonu, lustra, szkła, OSB, ceramiki. Mocne, podobno strasznie. Nie do oderwania. Klei wszystko.
Bez zaciskania.
Złamane serca też.
A było coś takiego kiedyś, nie? Takie... Kleiłeś tam takie coś.
Co?
A, lustro, aha.
No ale to nie.
No wiem, ale to podobne było, nie? Musisz sam mieć chyba na to.
No nie, no to ja tak docisnę.
To będzie wklejać to widzę. A w sumie to i tak mało idzie, nie?
Już człowieku trzyma, jak to głupi.
Tak się, żebyś to przesunął. To fajnie. Myślę, że ten schody to będzie taki akcent w tym domu, że taki ten bo inny kolor jest, nie? Całkiem.
Ale co?
Mówisz, że te schody, to mówię, taki będzie taki trochę inny akcent w domu. Inny kolor przede wszystkim, bo tak to lecimy wszystko w takie szarości,
Wszystko białe. Czy to akurat z tym leceniem szarość, to ty bardziej lecisz.
beże. A no to przecież jest za mało żeby było tego koła.
Dobra, to ty się baw, a ja kolejną dziurę tam zrobię.
Tak jak teraz?
No. No tak.
Dobra, no to mamut i heja.
Schody gotowe, jak widać. Czas na podsumowanie kosztów, ponieważ każdego interesuje, ile te schody nas wyniosły. Dlatego jak nie siedzicie, to sobie siądźcie, bo nie uwierzycie w tą cenę. Profile kupiliśmy za 470 zł w Łoniowie, są po 12 zł za metr, więc kosztowały tylko 470 zł z podsumowaniem elektrod, tarczy i innych rzeczy, które wydaliśmy na pospawanie tych schodów. Kolejna sprawa, pojechałem... A nie, przepraszam, to już policzone jest, czyli 570 zł, bo profile 470 oraz płaskowniki 100 zł, czyli suma summarum 570 zł wyszły cała konstrukcja tych schodów na gotowo. Za te deski zapłaciłem 200 zł. Wylakierowałem je i pomalowałem za 30 zł tamtą farbą, jaką widzieliście podczas malowania. Więc mamy tutaj kwotę 800 zł. Do tego wydałem 3 razy po 30 zł za mamuta. Nie wiem, czy to będzie dobre, czy nie. Bardzo dobrze tutaj, bardzo dobre opinie słyszałem na jego temat u niejednego fachowca, dlatego stwierdziłem, że zaryzykuję. Więc wydałem 900 zł. O, przepraszam, 90 zł na zrobienie. Ja już jestem zmęczony po całym dniu. Na zrobienie, więc schody kosztują 890 zł, tak jak teraz widzicie. I musimy je polakierować za 30 zł, czyli mamy 920 zł. Koszt schodów wiszących. Co, Julcia, chcesz zobaczyć schody? A jeżeli chcecie się bawić w budowę domu tak jak my, wejdźcie na stronę dom25tys.pl, tam macie gotowe projekty razem z opisem technicznym, które wystarczy tylko zgłosić do waszego starostwa. Czekacie 21 dni na uprawomocnienie się waszych dokumentów i możecie budować sobie taki sam dom jak my. Na dzień dzisiejszy ten dom kosztuje w granicach 46 tysięcy. To, co tu widzicie, 46 tysięcy. Stan surowy zamknięty kosztował 24 850 zł i mamy dom z tarasem. Wystarczy tylko zadaszyć i mamy zadaszony taras z piękną łazienką, która tak samo nie kosztowała majątek, oraz przede wszystkim ze strychem, który daje dodatkowe miejsce. Mam nadzieję, że mój odcinek Ci się dzisiaj spodobał. Jak tak, zostaw łapkę w górę i widzimy się w kolejnym odcinku. Na razie, cześć!